Pamiętacie, kiedy mówiłem wam o czasie, że jest to najpiękniejsza rzecz, jaką możecie ofiarować drugiej osobie? Ja na taki wariant postanowiłem się zdecydować i spędzam go ze swoją połowicą, zwiedzając różnego rodzaju zamki na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Za moimi plecami znajduje się zamek w Rabsztynie i w tych pięknych warunkach postanowiłem zapowiedzieć wam najlepszą pięćdziesiątkę gier według widzów Game Troll T V, edycja dwa tysiące czternaście. Jestem trzysta dwadzieścia kilometrów od Warszawy, a i tak dorwały mnie te durne psy i szczekają. Ale cóż, wytłumaczę wam, jak moglibyście wziąć udział w losowaniu gier, o których powiem za chwilę. Najpierw, żeby wziąć udział w tworzeniu listy, przysyłacie mi na widoczny na dole mail swoje pięć typów gier, ustawiając je od tej gry, którą cenicie najbardziej, do gry, którą cenicie w tej waszej liście pięciu gier najmniej. Pierwsza gra dostanie pięć punktów, kolejna dostanie cztery, trzy, dwa i jeden. Z tego wszystkiego złączę listę najlepszych pięćdziesięciu gier, waszym zdaniem, czyli moich widzów, i posegreguję to w pięciu odcinkach. Dodatkowo w tym roku chciałbym obok tworzenia waszej najlepszej pięćdziesiątki zadać wam jeszcze jedno pytanie i stworzyć jedną małą dziesiątkę najbardziej przereklamowanych gier waszym zdaniem. Wydaje mi się, że to będzie taki niezły kij włożony w mrowisko i też przy okazji przysyłania do mnie maili proszę, żebyście przysłali dodatkową listę pięciu gier, które waszym zdaniem są najbardziej przereklamowanymi produkcjami, w jakie przyszło wam grać albo omijacie je szerokim łukiem. Jak zwykle, żeby zachęcić Was do oddawania głosów, mam dla Was do wygrania gry. Pierwsza gra dla tych wszystkich, którzy przyślą głosy na najlepszą pięćdziesiątkę gier i tutaj do wygrania jest nie byle co, bo Descent Wędrówki w Mroku. Wielkie pudło, fajna rzecz, zobaczcie sobie, linka będziecie mieli w opisie. Druga gra dla tych wszystkich, którzy przyślą swoje pięć głosów na najbardziej przereklamowane gry i dla Was mam do wygrania Robinsona Crusoe. Wasze głosy zbieram do trzynastego stycznia, a pierwszy odcinek zobaczycie piętnastego stycznia, a na koniec kilka słów od maszyny losującej.